Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś będzie o tajemnicy Wiedźmy Kaczyńskiego, pani Elżbiecie Witek, marszałek Sejmu. Jak ujawniło dziś Radio Z, rodzina pacjentki, która zmarła czekając 8 dni na przeniesienie na oddział intensywnej opieki medycznej w Legnicy, złożyła zawiadomienie do prokuratury, twierdząc, że miejsce na OJOM-ie od kilkunastu miesięcy blokuje mąż marszałek Sejmu Elżbiety Witek. Dziennikarze Radia Z Mariusz Gierszewski i Radosław Gruca ustalili, że na początku marca właśnie wpłynęło zawiadomienie dotyczące śmierci pacjentki Jaworskiego Centrum Medycznego. I tu chodziło po prostu o to, że na 10 miejsc OJOM-u, czyli Oddziału Intensywnej Opieki Medycznej, w której ratuje się życie, w którym pacjenci po prostu są ratowani i wypisywani w inne rejony i zwalniają miejsce dla kolejnych. W takim miejscu nie powinno się przebywać dłużej niż maksymalnie 30 dni. Jeżeli to jest dłuższa rekonwalescencja, to jest to po prostu osoba jest przekazywana gdzie indziej. Tymczasem po prostu mąż pani Elżbiety Witek, Stanisław, jest tam po prostu na oddziale tak jakby opieki paliatywnej, czyli taki po prostu stan wegetatywny. Zarzut jest bardzo mocny. Pani Elżbieta Witek ustosunkowała się do tego dopiero po publikacji Radia Z. Oczywiście stwierdziła, że to jest brutalny atak na nią, na jej rodzinę i że tutaj jest to, i że na pewno podejmie kroki prawne. Potem się zrobiła z tego wielka afera i wsparcia Elżbiecie Witek rzekomo w takim za ten niewybredny atak udzielił sam Jarosław Kaczyński, potem Piotr Gliński, wicepremier, i wszyscy zaczęli się wpisywać. Mamy, drodzy Państwo, do czynienia z bezczelnością graniczącą taką już naprawdę butą władzy. Zresztą dziennikarze napisali, że to nawet może nie być kilkanaście miesięcy, to mogą być 2 lata. Opieka po prostu paliatywna, czyli jeżeli ktoś jest w stanie wegetatywnym, nie powinien przebywać na OJOM-ie. On przebywa na tym OJOM-ie dlatego, że ma wpływy polityczne. Pani Elżbieta Witek jest tutaj beneficjentką wpływów politycznych I co do tego nie ma żadnych wątpliwości. To jest trochę też tak, jak Jarosław Kaczyński, który jest traktowany w szpitalu jak święta krowa, chociaż czasami bywa zwykłym posłem. W 2018 roku sam generał Gierlak po prostu jeździł do niego wręczać mu kulę po zabiegu. To są takie przypadki o tak zwanych świętych krowach, o tym, że mamy do czynienia z tworzeniem świata, w którym takiego z Orwella. On napisał taką bajkę Folwark zwierzęcy, w którym alegorycznie przedstawił rewolucję komunistyczną jako atak zwierząt na właściciela folwarku i przejęcie przez zwierzęta zarządzania folwarkiem, a dokładniej przez świnie. Na początku podstawą taką nową konstytucją działania świń było, że wszystkie zwierzęta są równe. Ale po pewnym czasie sprawowania przez świnie władzy pojawił się dopisek, ale niektóre są równiejsze. I właśnie taką równiejszą świnią są, równiejszymi świniami są politycy PiS, są zwolennicy PiS. Ja przypomnę, że kiedy wielu Polaków umierało z powodu braku pomocy medycznej, pisowcy mieli się dobrze, nawet publicyści pisowscy. Pamiętam sprawę Piotra Semki, który został przewieziony do szpitala MSWiA jako przypadek covidowy i wydano na jego leczenie gigantyczne pieniądze. Miał ogromne problemy zdrowotne. Był nieszczepiony, to jest raz, ale również był człowiekiem o bardzo dużej nadwadze. W tamtym czasie ludzi w jego kondycji, krótko mówiąc, traktowano ich jako, że nie da rady pomagać wszystkim i należy pomagać tym, którzy mają najlepsze szanse. No oczywiście pan Piotr Semka otrzymał najlepszą z możliwych pomocy, dlatego że miał kumpli w rządzie, że publicznie wspierał go sam Jacek Kurski. To jest ten właśnie system Kaczyńskiego, system PiSu, system szpitali, które są traktowane tak jak praca. Jest to po prostu, są to dobra za żółtymi firankami. Są to rzeczy, które Dla zwykłych ludzi są niedostępne, dla pisowców są jak najbardziej dostępne. No zapisz się, to będziesz dostawał nie tylko znakomitą pensję, znakomitą posadę, ale również opiekę medyczną. Ja przypomnę, że w listopadzie tego roku władza pisowska uchwaliła sobie ustawę o Państwowym Instytucie Medycznym, który ma zadbać o stan zdrowia najważniejszych osób w państwie, funkcjonariuszy mundurowych. Tam będą gigantyczne pensje, tam będą najlepsze. Ten szpital ma zastąpić Centralny Szpital Kliniczny Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w Warszawie. No i tam oczywiście będzie udzielać świadczeń prezydentowi, marszałkom Sejmu, Senatu, premierowi w razie nagłego zachorowania, urazu, wypadku, zatrucia lub konieczności natychmiastowego leczenia. I oczywiście funkcjonariusze skorzystają, policjanci, strażacy, funkcjonariusze Straży Granicznej, Służby Ochrony Państwa. Tutaj jest na przykład takie uzasadnienie. Konieczność utworzenia instytutu wynika m.in. z faktu, że obszar medycyny dotyczący specyfiki służb i potrzeb zdrowotnych funkcjonariuszy, jak również medycyny interwencyjnej związanej z zabezpieczeniem osób zajmujących najwyższe stanowiska państwowe oraz ważnych wydarzeń państwowych, nie był dotychczas dostatecznie rozwijany. No więc mamy tutaj do czynienia po prostu z grupą taką, sforowaniem ludzi władzy, ich rodzin, otaczaniem ich specjalną opieką, tworzeniem właśnie takich get. Pani Witek po prostu było na rękę, że mąż pewnie leży po prostu na tym konkretnym szpitalu i nie przejmowała się faktem tego, że zajmuje w tym samym miejsce dla osób, dla kogoś, kto potrzebuje właśnie intensywnej opieki medycznej. W tego typu rzecz to jest niestety standard, jeżeli chodzi o działania PiSu, jeżeli chodzi o leczenie, po prostu to jest traktowane jako dobro, dobro, które jest rzadkie, które jest drogie, w związku z tym należy się po prostu, należy się pisowcom. Szanowni Państwo, polecam Historię na weekend, czyli magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. Płatny agent Piłsudski to jest tekst, który napisałem do tego numeru. Oprócz tego jest Antypolski Churchill. To jest materiał, który opowiada o tym, że no, Churchill po prostu preferował interes korony brytyjskiej, tego, żeby to ginęli raczej Polacy niż poddani króla brytyjskiego. Mamy też w tym numerze tekst o sekrecie biedy Rzeczpospolitej, czyli o tym, dlaczego Polska była biedniejsza niż inne kraje Zachodu. Szanowni Państwo, polecam historię na weekend. Oprócz tego zapraszam na portal Wieści24, na którym jest lista prawie 1000 afer pisowskich. Zapraszam.